Mecenas Mariusz Śniarowski z kancelarią The PERECMAN Firm reprezentują sprawy Polaków od 40 lat, od wypadków samochodowych po urazy na placach budowy. Zadzwoń teraz 1-888 wypadki. Pamiętaj, opłata tylko w przypadku wygranej. Uzyskaj sprawiedliwość już dziś. Odkryj łatwość wysyłki z Dompakiem. Dzięki ponad 30-letniemu doświadczeniu w transporcie jesteśmy Twoim pewnym i bezpiecznym wyborem. Niezależnie od tego, czy chodzi o samochody, motocykle czy usługi przeprowadzkowe do Polski, służymy Ci wsparciem. Świętując Dzień Pułaskiego, pamiętaj o Dompaku. Jesteśmy szybcy, solidni i celebrujemy polskość. Myśląc o przesyłkach do Polski, pomyśl o Dompaku.
Kalendarz Polonii w Rampa TV, czyli skrót najważniejszych wydarzeń dotyczących Polonii w metropolii nowojorskiej. Teresa Myśliwiec, zapraszam. A dzisiaj w programie prezydent RP w amerykańskiej Częstochowie spotkał się z Polonią. Uroczystości upamiętniające wybuch II wojny światowej pod pomnikiem katyńskim w Jersey City. Pierwsza dama RP spotkała się z Beyond Polish American Women's Club. Pierwsza dama promuje aktywny tryb życia podczas biegu w Central Park. Narodowe czytanie z pierwszą damą w Konsulacie Generalnym RP. Ekskluzywny wywiad redaktor naczelnej Moniki Adamski z prezydentem RP Karolem Nawrockim na stronie Radia Rampa. A na koniec kalendarz Polonii, czyli zapowiedź nadchodzących polonijnych wydarzeń. Zapraszam. 21 września w Doylestown w stanie Pensylwania w Narodowym Sanktuarium Matki Bożej Częstochowskiej, nazywanym amerykańską Częstochową, para prezydencka spotkała się z Polonią mieszkającą w Stanach Zjednoczonych. Wizyta Marty i Karola Nawrockich w sanktuarium rozpoczęła się od uroczystego odsłonięcia tablicy upamiętniającej świętej pamięci premiera Jana Olszewskiego. Po mszy świętej prezydent RP wraz z małżonką spotkali się z amerykańską Polonią. Podczas uroczystości wręczono odznaczenia państwowe zasłużonym działaczom polonijnym. Odznaczeni zostali Krzyżem Komandorskim Orderu Odrodzenia Polski Anna Maria Anders, Krzyżem Komandorskim Orderu Zasługi Rzeczypospolitej Polskiej Tadeusz Antoniak i Janusz Romański, Krzyżem Oficerskim Orderu Zasługi Rzeczypospolitej Polskiej Grzegorz Tymiński, Krzyżem Kawalerskim Orderu Zasługi Rzeczypospolitej Polskiej ojciec Karol Jarząbek, Aleksandra Ziółkowska-Boehm, Srebrnym Krzyżem Zasługi Jarosław Kuzemczak, Brązowym Krzyżem Zasługi Angelika Małysa.
Spotkanie z Polonią Karol Nawrocki rozpoczął od podziękowań za wsparcie w wyborach prezydenckich. Karol Nawrocki zapowiedział, że wkrótce zostanie powołana Rada do Spraw Polonii i Polaków za granicami RP. Po spotkaniu para prezydencka złożyła wieniec przed pomnikiem Mściciela autorstwa rzeźbiarza profesora Andrzeja Pityńskiego, kawalera Orderu Orła Białego, twórcę wielu pomników w Polsce oraz w USA, w tym pomnika katyńskiego w Jersey City. 21 września odbyły się uroczystości pod pomnikiem katyńskim w Jersey City upamiętniające 86. rocznicę wybuchu II wojny światowej i agresji ZSRR na Polskę oraz 24. rocznicę ataków 11 września na Stany Zjednoczone. Uroczystości zorganizowane zostały przez Komitet Obrony Pomnika Katyńskiego. Podczas uroczystości została również odsłonięta tablica informacyjna przy pomniku Katyń 1940. W uroczystości brały udział polskie szkoły dokształcające, wśród nich Akademia Jana Pawła II z New Jersey, towarzyszyła im wiceprezes Centrali Polskich Szkół Dokształcających Maria Marchwiński. Kwiaty pod pomnikiem złożyli również przedstawicieli PSFCU z oddziału w Linden. 22 września w restauracji Pierożek na Greenpoincie małżonka prezydenta Marta Nawrocka spotkała się z przedstawicielkami Beyond Polish American Women's Club. Macie, panie, prawdziwą odwagę, by podbijać świat, by realizować i rozwijać swoje aktywności zawodowe tu, za wielką wodą, daleko od Polski, choć wciąż z Polską w sercu. Serdecznie za to dziękuję, mówiła pierwsza dama. Każda z pań mogła podejść do pierwszej damy, przedstawić się, opowiedzieć o sobie, swoim życiu i biznesie, a także zrobić pamiątkowe zdjęcie. Polish American Women's Club Beyond to projekt Radia Rampa skierowany do kobiet polskiego pochodzenia mieszkających w USA. Klub powstał z inicjatywy Moniki Adamski, redaktor naczelnej Radio Rampa, aby łączyć kobiety polskiego pochodzenia z różnych branż w metropolii nowojorskiej, a jednocześnie wzmacniać pozycję kobiet w społeczności emigracyjnej. 22 września małżonka prezydenta Marta Nawrocka wzięła udział w biegu w Central Park wraz z polonijnym klubem biegowym Polska Running Team. Najpierw prezes klubu Urszula Musik przedstawiła historię klubu, opowiedziała o najgłówniejszych założeniach i działalnościach klubu, a na koniec wręczyła klubową koszulkę, którą pierwsza dama od razu spontanicznie założyła na siebie i dodała: tworzycie piękną wspólnotę, nie tylko sportową, ale i charytatywną, angażując się w działania na rzecz drugiego człowieka. Godnie reprezentujecie Polskę. Potem Paweł Myśliwiec zrobił dla wszystkich rozgrzewkę i poprowadził bieg wokół malowniczego jeziora z widokiem na wieżowce.
Na koniec pod pomnikiem króla Władysława Jagiełły wszyscy mogli sobie zrobić pamiątkowe zdjęcia z pierwszą damą. 23 września w Konsulacie Generalnym RP w Nowym Jorku odbyło się narodowe czytanie z udziałem pierwszej damy i dzieci z polskich szkół dokształcających z Nowego Jorku i New Jersey. 21 września prezydent Polski Karol Nawrocki udzielił wywiadu Rampa TV. Wywiad zarejestrowany został na terenie Sanktuarium Matki Bożej Częstochowskiej, czyli w amerykańskiej Częstochowie, Doylestown w stanie Pensylwania. W rozmowie z telewizją Rampa prezydent Nawrocki podkreślił znaczenie wspólnoty polonijnej w budowaniu wizerunku Polski na świecie i rolę, jaką odgrywa w relacjach polsko-amerykańskich. Podkreślił, że naród polski to nie tylko mieszkańcy w granicach kraju, ale również blisko 20 milionów rodaków rozsianych po świecie, z czego około 10 milionów w samych Stanach Zjednoczonych. Opowiadał o bezpieczeństwie Polski i współpracy z USA. Podkreślił znaczenie Jana Olszewskiego, któremu poświęcono pamiątkową tablicę. Na zakończenie rozmowy prezydent Nawrocki przyznał, że polityka nie zaskoczyła go po kampanii wyborczej. Pozostanę sobą i będę najlepiej wykonywał swoje zadania dla Polski i dla Polaków w Stanach Zjednoczonych, podsumował. Zapraszamy do wysłuchania całego wywiadu na stronie Radia Rampa. Radio Rampa poleca następujące wydarzenie. W dniach 26-28 września w Centrum Polsko-Słowiańskim na Greenpoincie odbędzie się multimedialny spektakl Zofii Dalest Maczek w Aleppo. Historia generała Stanisława Maczka i polskiej enklawy w Niemczech po II wojnie światowej. Organizatorem tego wydarzenia jest Off Theater Cigare oraz Tios Theater and Opera Society. To nie jest zwykły spektakl. Widzowie stają się jego uczestnikami, poruszają się między specjalnie przygotowanymi stacjami multimedialnymi, słuchając opowieści w słuchawkach. Muzyka została skomponowana specjalnie na potrzeby wydarzenia przez Tomasza Moskala i Remigiusza Juśkiewicza, a w finale usłyszymy nowojorską Ave Maria Katarzyny Drucker. Na spektakl wymagana jest rejestracja. Liczba miejsc ograniczona, maksymalnie 20 osób na pokaz. 26 września w godzinach od 6 do 8 PM w Polskim Instytucie Naukowym na Manhattanie odbędzie się uroczyste otwarcie wystawy profesor Izabeli Łapińskiej Ślad pamięciowy, poświęconej tragicznym przeżyciom ludzi deportowanych na Syberię, prześladowanych przez niemieckich nacjonalistów i prześladowanych przez komunistów w Polsce Ludowej. Wystawę w Polskim Instytucie Naukowym na Manhattanie będzie można oglądać do 16 października.
28 września w kościele pod wezwaniem świętego Stanisława Biskupa i Męczennika na Manhattanie odbędzie się uroczyste odsłonięcie tablicy upamiętniającej kapelanów Wojska Polskiego zamordowanych przez Sowietów w 1940 roku w zbrodni katyńskiej. O godzinie 12 zostanie odprawiona uroczysta msza święta, którą celebrował będzie postulator sprawy beatyfikacji kapelanów katyńskich ksiądz prałat dr Zbigniew Kępa, pułkownik Straży Granicznej. 28 września w Forest Park na Queensie odbędzie się 9. edycja charytatywnego wydarzenia sportowego Bieg o uśmiech dziecka 5K Run. Children's Smiles Foundation organizuje ten bieg wraz z Polska Running Team i pod patronatem Konsulatu Generalnego RP w Nowym Jorku. Trasa będzie się rozciągała wśród pięknych parkowych widoków, co na pewno dostarczy biegaczom dodatkowych atrakcji i wrażeń. Jej dystans dla młodzieży i dorosłych będzie wynosił 5 km. Początek sportowej imprezy zaplanowany jest na godzinę 11 rano. Donacja od uczestników mających więcej niż 12 lat wynosi $40. W cenę wliczona jest okolicznościowa koszulka 9. edycji biegu o uśmiech dziecka, a także kawa, herbata, woda i ciastko. W dniu biegu rejestracja potrwa tylko do godziny 10 rano, a donacja będzie wynosiła $50. Dzieci w wieku od 5 do 12 lat mają zapewniony bezpłatny udział w biegu, lecz również muszą być wcześniej zarejestrowane. Zachęcamy całe rodziny do wzięcia udziału w tej dobroczynnej akcji. Osoby, które nie są w stanie przebiec całej trasy, mogą ją pokonać spacerem, ponieważ główną ideą biegu o uśmiech dziecka jest wsparcie chorych i potrzebujących dzieci podopiecznych Children's Smile Foundation. 28 września o godzinie 15 w Felician University w Lodi w stanie New Jersey odbędzie się już po raz czwarty koncert niezakazanych piosenek. Organizatorem koncertu jest Polska Szkoła imienia Świętego Stanisława Kostki w Wallington. Jak podkreśla dyrektor szkoły Agnieszka Kasprzak, koncert ma ogromne znaczenie dla budowania poczucia jedności i tożsamości wśród młodego pokolenia Polonii. To wydarzenie buduje poczucie polskości, szczególnie u młodzieży urodzonej już tutaj, w Stanach Zjednoczonych. Piosenka jest prostym, a jednocześnie niezwykle skutecznym sposobem na przekazanie trudnej historii Polski, mówiła w rozmowie na antenie Radio Rampa Agnieszka Kasprzak. Tegoroczny koncert przywoła pamięć o najtragiczniejszych momentach w dziejach Polski. Publiczność usłyszy utwory związane z losami zesłańców na Syberię, tragedią Katynia, zbrodnią wołyńską, bohaterstwem żołnierzy spod Monte Cassino, Powstaniem Warszawskim oraz żołnierzami niezłomnymi. W tym roku organizatorzy przygotowali niespodziankę. Do chóru Vox Cordis, w którym śpiewają uczniowie polonijnych szkół z New Jersey, dołączy chór Polonia pod kierunkiem Dominika Grzyba.
Połączone chóry wykonają m.in. Warszawskie Dzieci i Polskie Kwiaty. Tradycją szkoły stało się utrzymywanie kontaktu z żyjącymi uczestnikami Powstania Warszawskiego. Uczniowie piszą do nich listy, a w tym roku koncert wzbogacą także nagrane specjalne na tę okazję życzenia od powstańców, którzy z radością przyjmują fakt, że pamięć o ich walce jest żywa również wśród Polonii. Zapraszamy do wspólnego śpiewania. Wstęp na koncert jest bezpłatny. 30 września o godzinie 6 PM w Instytucie Piłsudskiego odbędzie się pokaz filmu dokumentalnego pod tytułem Na zawsze melomani z udziałem reżysera Rafała Mierzejewskiego. Scenariusz Igor Mertel. Czas trwania 1 godzina 23 minuty. Film z napisami w języku angielskim. Film opowiada historię legendarnego zespołu jazzowego Melomani. Dzięki unikalnym materiałom archiwalnym oraz wspomnieniom ikon polskiego jazzu, takich jak Andrzej Idon Wojciechowski, Jan Ptaszyn Wróblewski, Wojciech Karolak, Michał Urbaniak czy Przemek Dyakowski, poznajemy niezwykłą historię zespołu, który zapisał się na trwale w dziejach polskiej kultury muzycznej. Akcja przenosi nas do miejsc szczególnie związanych z jazzem i melomanami Łodzi, Krakowa, Sopotu, Warszawy czy Ustronia Morskiego. Parada Pułaskiego w Nowym Jorku to coroczne święto kultury polsko-amerykańskiej, organizowane od 1937 roku przez General Pulaski Memorial Parade Committee. W tym roku 88. Parada Pułaskiego odbędzie się 5 października. Dzień rozpoczyna się uroczystą mszą świętą w katedrze Świętego Patryka i śniadaniem w 3 West Club. Parada rozpoczyna się o 12:30 PM przy 42 ulicy i 5 Alei. W tym roku paradę poprowadzi marszałek główny z New Jersey Eric Bagiński, a tematem przewodnim parady jest tysięczna rocznica Królestwa Polskiego. Dla Polonii to wyjątkowa okazja do celebrowania dziedzictwa, integracji międzypokoleniowej oraz manifestacji dumy narodowej w sercu Nowego Jorku. Parada Pułaskiego będzie na żywo transmitowana w Rampa TV. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję za uwagę. Teresa Myśliwiec. Do usłyszenia.